Cześć, z tej strony Jaro, witajcie na moim kanale. Vloguję sobie dalej. Słuchajcie, nie wiem, czy mieliście kiedyś okazję poznać w mediach Vince'a Girondę. Jest to amerykański trener i kulturysta lat 40. i 50., który wyróżniał się z tłumu jedną niesamowitą cechą, a mianowicie uważał on, że jedzenie dowolnych steków wołowiny i jajek da najlepsze efekty w budowaniu masy mięśniowej, w ogóle w kształtowaniu sylwetki. Były to kluczowe elementy tego znanego amerykańskiego kulturysty. Podstawą diety było spożywanie dużych, bardzo dużych ilości jajek i steków wołowych. Vince Gironda zalecał spożywanie nawet do 30 jajek dziennie, często wraz z masłem, wraz ze śmietaną czy nawet mlekiem. Słuchajcie, twierdził on, że spożywanie dużej ilości jajek i steków wołowych może być tak skuteczne w budowaniu mięśni jak sterydy anaboliczne, na przykład Dianabol. No powiem Wam szczerze, że tutaj brałbym to z dużym przymrużeniem oka, ponieważ w latach 40. i 50. już testosteron leciał grubo wraz z Dianabolem, czyli potocznie nazywaną w Polsce metką. Także na pewno na tym się to wszystko też opierało. Nie dajmy się tutaj nabrać, ale faktycznie uważał on, że 85% sukcesu w budowaniu masy mięśniowej i sylwetki kulturystycznej to jest dieta. Dowolny rodzaj wołowiny i jajka, a do tego eliminacja całkowita węglowodanów to protokół Vince'a Girondy. Oprócz bycia kulturystą, był on również trenerem pierwszego Mr. Olympia, także naprawdę to jest coś. Do tego w późniejszym czasie był nawet trenerem Arnolda Schwarzeneggera. A oprócz tego jeszcze Wam muszę wspomnieć, że trenował i przygotowywał do ról mnóstwo aktorów z Hollywood. Był naprawdę prawdziwą topką i cieszył się największym uznaniem. Wszędzie tam stosował ten swój protokół, który opisałem, opowiedziałem Wam o nim wyżej. Czy Vince Gironda mógł się mylić? Czy musiało minąć tak dużo czasu, żebyśmy teraz znowu wracali do steków wołowych i jajek? Jak wy myślicie? Zostawcie mi komentarz. Wszystkiego dobrego.